Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z gry Stumble Guys. Ze mną jest Bella, która jest, słuchajcie, wampirzycą, a ja jestem Frankensteinem i dzisiaj robimy challenge Frankenstein kontra wampirzyca o pięćset złotych w Stumble Guysach.
Siemanko!
Zobaczymy, kto więcej razy wygra i ten, kto wygra więcej razy, wygrywa tą kasę, więc będzie mega epicki odcineczek. Ale zanim go wystartujemy, to oczywiście zostawiacie łapę do góry i zobaczymy, co trafimy w tym darmowym kręceniu i kto zostawił łapkę. Zobaczymy, co trafił w ogóle, więc y, będzie... O, oh my god, legenda, nie! I zwykły kucharz.
Tak, już chciałbyś.
Zwykły kucharz poleciał. To nieźle, ale nie miałem tego skina, więc spoko. Dobra, teraz druga łapka do góry i zobaczmy, co, co będzie teraz, widzowie. Uwaga, uwaga.
Ja też kręcę tym zwykłym.
Co będzie teraz, co będzie teraz? Jeden żeton chyba. dziesięć klejnotów, nice, brawo. I ostatnie darmowe kręcenie, patrzymy, co tutaj nam wypadnie.
Wow.
Uwaga, uwaga, co to będzie, co to będzie? Oh my god. Co to będzie?
I...
Dobra, kurczak nie, żeton? Żeton, jeden żeton, to nieźle. <laughs> Dobra, widzowie, zostawiacie łapę do góry, subskrybujcie ten kanał, bo dobijamy sto trzydzieści tysięcy subów, a my lecimy na grupkę, tworzymy ją i Bella tutaj dołączy i zaczynamy rozgrywkę. cztery dziewięć osiem sześć jeden.
cztery, dziewięć, osiem, jeden.
osiem sześć jeden, tak.
Ja ogólnie dzisiaj grałam sobie kilka razy, ale dzisiaj to nie jest totalnie mój dzień.
No właśnie. Bella jest prosem ogólnie w Stumble Guysy, więc ja się boję, że tutaj przegram te pieniądze dzisiaj. No ale zobaczymy, zobaczymy, bo Bella ogólnie bardzo dużo wygrywa. Ja ostatnio tak słabo mi szło, że masakra, nie?
Ale dzisiaj nie, dzisiaj nie dam rady.
Tak słabo mi ostatnio szło. Ja mam dwie najgorsze rundki, to jest y, ten Jungle Roll i y, Humble Stumble czy coś takiego.
No.
Nienawidzę tych dwóch rundek, nie?
Aha, okej. Okej. A ja przeczytałam w komentarzach, że jak się jest razem w grupie i jest piłka nożna, to nigdy nie będziemy w tej samej drużynie.
Najgorszy... No. Okej, to spoko. To mi się podoba.
No nie, to nie spoko, bo bym wolała z tobą.
<laughs> Dobra, Frankenstein kontra wampirzyca. Kto wygra? Ej! Jakim cudem ty przeszłaś, a ja nie, jak ja byłem szybciej od ciebie tam?
Co? Byłeś daleko, człowieku.
Co za oszustwo w ogóle? Co za oszustwo.
Eee... <laughs> Aaa, nie skoczyłam, wiedziałam.
Hopa! Jest! Woohoo!
Z tym zawsze mam problem, żeby zdążyć szybko to zrobić. A, i on mówił, żeby tu na krawędzi iść.
Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Okej.
Dobra, udało się.
Dobra, też idę na krawędzi, cwaniaku jeden.
Dobra, ryzykuję. O nie, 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 tylko nie młotki, tylko nie młotki, jak ja nienawidzę tych młotków.
O, już trafił mnie jeden młotek.
Woohoo! Dobra, let's go, jesteśmy!
Siema!
Ciu, ślizg, Ronaldo!
<laughs> O nie!
<laughs>
Masz ten ślizg, cwaniaku.
Oh my god, ślizg jest mega epicki, co nie? Tylko ja nie umiem go jeszcze tak dobrze używać. Ale wiesz, co ja wczoraj zrobiłem w rundce?
Dobra, wejdę.
Bo miałem kosmos i jakby, jak dobiegałem już do mety, to zrobiłem ślizg do mety.
Co? No.
No i byłem jakby na mecie i wydawało mi się, że już przeszedłem do następnej rundy, stałem na mecie i odpadłem z rundki, czaisz to?
Aha. No.
Odpadłem z rundy, po prostu nie zaliczyło mi, że ja dotarłem na metę jakby.
Czyli cały ty.
Mega dziwne to było. Co?
Cały ty.
Ale to nie moja wina przecież była.
Jak? A co moja?
No ja nie wiedziałem, myślałem, że jak ślizgiem wjadę, no byłem na mecie. O, piłka nożna, nice.
Nie.
<laughs> To już teraz się rozstrzygnie, kto wygra tą, tą, tą rundkę.
Bez sensu to jest.
Oh my god.
No jesteśmy w...
Chociaż nie, no ja muszę finał wygrać, bo to trzeba wygrać finał. Tylko się liczy, gdy wygramy finał, co nie?
Jesteśmy w innych drużynach.
Dobra, okej.
Chyba. Nie, w jakiej ty jesteś?
Jesteś w żółtej?
Nie.
Ja w żółtej. Oh my god, strzelą bramkę teraz.
Aha, no to niedobrze. Jest dobrze.
Nam, oh my god, dobra, jeden jeden jest.
Chociaż tyle. Ej.
Dobra, ja mam ślizg, więc ślizg jak Ronaldo musi tu być.
A bo to ty jesteś tu Frankenstein, okej, dobra.
Woohoo!
No nie, no u mnie nikt nie broni nawet, czaisz, nikogo nie ma na bramce.
Oh my god, dobra, ja wracam na bramkę, ja wracam na bramkę, bo tam jest za dużo się dzieje.
Ej, no idźcie z tej piłki wy.
A!
Idźcie, zabierajcie to od nas.
Powrót! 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 Na obronę, na obronę, na obronę, oh my god, tam...
Bo team, liczę na was, błagam.
Nie, dwie bram... Dwie, dwie piłki tu są w pobliżu, nie wiem co obronić.
A u nas były trzy i co?
No i wybiliście je. O nie!
Nie! Nie, idealnie trafi!
Nie, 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 nie! Nie! Nie, please!
Jezu, wydefowałam.
Oh my god, strzelili bramkę nam. Na dwa.
O, dobrze, dobrze, ja wydefowałam piękne.
Oh my god, tu ktoś ogarnia u was, widzę. czterdzieści pięć sekund.
Tak, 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 dobrze, dobrze.
Musimy to... Musimy to strzelić, musimy to strzelić.
Bardzo dobrze, to mi się podoba. O nie, o nie, nie, nie będziesz strzelał. A, bo ty ślizgi robisz, ty!
No please, dlaczego ta piłka nie wpadła? Co jest grane?
Wydefowałam, byłam pod spodem.
Dawać, dawać, dwie, dwie piłeczki.
Nie!
Muszą tam wpaść, wbijajcie bramkę, ale tu wracać!
Nie! Ach!
Wracać! Wracać, nie!
Nie wracać!
Nie! Oh my god, jakie to jest bezsens!
Tak! Jest trzy dwa!
Oh my god, oh my god.
Ale zacięta rywalizacja!
Nie, nie damy rady chyba.
Nie! Idźcie stąd! No!
Please, please, jest, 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 będzie bramka, będzie bramka.
No nie wierzę w to, dlaczego mi nikt nie pomaga?
Po trzy, po trzy, wra- wracać na obronę, wracać na obronę wszyscy! Halo!
Jej, no, no nie.
Powrót na obronę.
I już poszłam z bramki i już kolejny gol, co nie?
Oh my god, oh my god, oh my god. O nie, Belka tutaj.
Aj, wpadłam jeszcze ja do waszej bramki zamiast piłka.
<laughs> Jest, wygraliśmy! Juhu! Dobra, teraz finał muszę tylko wygrać.
Nienawidzę tej piłki nożnej.
I mam jeden punkcik, słuchajcie.
Nienawidzę.
Jeden punkcik będzie.
Ja sobie zakręcę kołem.
<laughs> Nie no, piłka nożna jest ciężka ogólnie, nie? Oh my god, Lava Rush.
Nienawidzę jej, naprawdę.
Ja w Lava Rush jestem słaby, ale powiem wam, że raz udało mi się wygrać e, w finale Lava Rush, więc...
Tak?
Tak, raz mi się przyfarciło ogólnie.
O, duplikat, cudownie. <laughs> No dobra.
Dobra, na spokojnie, Vito, tutaj bez, bez stresu sobie ogólnie.
Czyli tak, teraz kroki.
Okej, dobra. Bez stresiku tutaj, na spokojnie.
Gdzie jest ten kolejny skin duszek?
Hopa. Dobra, okej.
Daleko.
Lawa tu się podnosi, ale damy radę, damy radę. Nie!
Bardzo daleko.
Nie, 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 nie. Dlaczego mi się to wydarzyło? Dobra, dobra. Okej, nie, nie, nie ryzykuję, nie skaczę tam.
No dobra, nic tutaj nie mam.
Chociaż mogłem zaryzykować, bym chyba doskoczył. Dobra, ale teraz skoczymy sobie, dobra.
Nie lubię też tej rundki, jest ciężka. W sensie...
Okej, mamy jeszcze, chociaż nie wiem, czy już mamy szansę. Gościu tam poleciał ostro. Ja miałem szansę troszeczkę wcześniej, jak tutaj byłem.
Mhm.
Ale no nic, powalczymy jeszcze, jeszcze powalczymy. Dobra, tu się udało wbić.
Trzeba spokój zachować.
Oła, nie, no dlaczego mnie tu trafiło? Przecież to jest niemożliwe, ja to ominąłem wszystko tutaj.
O nie.
Jakim cudem mnie ta kula trafiła?
O.
Paląca się kula. Niedobra. Okej, dobra. Teraz musimy tu wskoczyć.
A ty mówisz, że ja krzyczę, a ty tak krzyczysz.
Dobra, i teraz czekamy sobie na spokojnie tutaj. Dobra, okej, będzie finalik chyba, uda się wygrać go. Nie no, ja krzyczę strasznie w tej grze. Yahoo! Let's go! jeden zero! Mamy to, widzowie.
Aż nic nie słyszałam przez chwilę.
A, ty, sorry, oh my god.
<laughs>
To musiałem mega głośno krzyczeć. Z kolejną rundeczką nie mogę się pomylić, muszę tworzyć grupę, więc zobaczymy. Oh my god. Czasami nie można stworzyć grupy, w ogóle jakieś błędy wyskakują. Dobra, mam. cztery jeden zero pięć osiem.
Pięć, osiem. Proszę bardzo.
Masz?
Tak jest.
Jesteśmy.
Dołączam.
Jest Bella i let's go, słuchajcie. Tak finaliki to ja mogę wygrywać, nie? Grając w grupie jest najlepiej na świecie. Najlepiej na świecie, serio wam mówię.
Jest łatwo, jest.
Jest łatwiej, bo wczoraj jak ja grałem, słuchajcie, właśnie wczorajszy odcineczek pewnie widzieliście, grałem normalne rundki, no to ta...
Nie powiem.
ja w pierwszej rundzie zawsze odpadałem, nie?
No co ty gadasz?
Chyba z pięć razy odpadłem w pierwszej rundzie, nie?
A to ja tak dzisiaj miałam właśnie.
Masakra, nie?
Ale dzisiaj na mój kanał wleciał film. O godzinie dziesiątej rano się reklamuje właśnie teraz.
Tak jest, wpadajcie i oglądajcie, widzowie.
Bo ja rano wrzucam, myślę, że więcej osób obejrzy, a tu nic z tego.
<laughs> Dawaj, lecimy! Frankenstein kontra wampirzyca Bella. Zobaczymy, kto będzie lepszy. Dobra, biegnę tą stroną jednak tutaj, bo widzę, że tu będzie lepiej.
Aaaa! A...
Dobra, let's go.
Ale nie, bo tu będzie lepiej.
Let's go, let's go, dobra.
Ten będzie przeskakiwał ten.
Nie, nie będzie.
No nie, wiedziałam, wiedziałam!
Wow! Co jest?
Wstawaj.
Ale to ja ci zepchałem? Nie, chyba.
Nie wiem, teraz to już się sama będę spychać pięćdziesiąt razy, no przecież ona nie wstanie.
No, to jest masakra, właśnie ja tego też nienawidzę, jak się tak dzieje, no, no nie?
Nienawidzę tego w tych gierkach.
A to się mega często dzieje, ale na spokojnie.
I wtedy już postać nie wstanie i się już...
Jestem tylko ja i nikogo nie ma praktycznie tutaj.
Tragedia, tragedia.
Na spokojnie, na spokojnie, masz dużo czasu.
Tu jacyś ludzie stoją, nic się nie ruszają.
O, idzie Belka. No właśnie jakieś, jakieś są lagi. O, ja cię, Belka wpadła! <laughs>
A, ty, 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 ty.
Dawaj. Nie, ja wpadłem! Ej, jeszcze ja nie przejdę, ale będzie beka.
<laughs>
<laughs> Benz, Benz! Dobra, okej, przechodzę, bo ja znowu, słuchajcie, stanę tutaj na mecze i zepsuję. No nieźle, nieźle.
Oż ty. A skąd masz ten ślizg?
No to jest na, jak ten Stumble Pass cały zrobisz, to on jest na końcu, jest ta emotka właśnie.
Okej. No, no, no. No dobra, dobra.
Teraz do zdobycia. No właśnie pełno ludzi stoi w miejscu jakby, ale to wszystko są boty chyba, tak mi się wydaje. Chociaż są niki jakieś takie normalne też, ale...
Nie gadaj tak. No.
No nie wiem, ci ludzie tak nie ogarniają, że aż to jest niemożliwe.
Nie mów tak! My gramy z najlepszymi ludźmi.
No patrz! Ale tu Dominik Z stoi i on w ogóle, on się rusza tak samo jak te boty. To są boty, wszystko to są boty, widzowie.
Ale może ma problem z internetem. Nie.
Tak, wy-, wygrywamy z botami.
Nie, przestań, nie mów tak. <laughs>
Ujo, tylko my jesteśmy normalnymi ludźmi tutaj.
O, doktor Otyw spadł na dół.
No, dobra. Patrzcie ile, same boty. Przecież to jest niemożliwe, żeby ludzie tak powoli tutaj dobiegali do mety. Jak ja zawsze w tej rundce, to wszyscy są przede mną jeszcze, więc...
Ej, ja też tak...
Więc wiesz.
Też tak grałam, jak na początku grałam.
Dobra, let's go. I hopa.
N.
Patrz, tylko my to robimy, a to zawsze wszyscy ludzie robią na starcie, więc...
N.
Tutaj to wszystko to są boty chyba.
N. A tam. A tam gadasz.
Mówię ci.
N, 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 N.
Hopa. Hopa.
Dobra, i tutaj nie wskoczę na coś.
Fajnie jakby widzowie z nami grali, to by było najlepsze. Hop.
No, byłoby.
Okej, jesteśmy.
<laughs> Którzy by mnie ciągle... Ej, ty!
Woohoo! <laughs> O, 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 o.
Uderzali. Ale to się coś powoli idzie.
Tak, tam jest taki właśnie, że trzeba to przeskoczyć, bo tam jest jakieś takie spowolnienie.
Okej, ale ja tego nie przeskakiwałam.
Oła.
Ha, ha, ha!
Oła! Oła! Prawie odpadłem.
Hopa! <laughs> Ale się zawiesiłam!
Woohoo! O, ja jeszcze ślizgiem chciałem tutaj.
Ja!
Oh my god. Dobra, ej, dobiegają tam nawet w miarę szybko.
Easy. Dobiegają.
Ale to boty wszystko, patrzcie.
O, jak pięknie. No to bot. To też bot.
<laughs> Same boty dobiegły prawie. Oh my god. No dobra, ale to jest Vito kontra Bella, więc wiecie, i tak jest dobrze, i tak jest dobrze. Dobra, zobaczymy, kto teraz wygra finał, bo teraz mamy razem z Bellą finalik.
A ja nie wygram. Coś nie mój dzień dzisiaj jest.
Zobaczymy, jak nam pójdzie. Nie twój dzień dzisiaj na wygrywanie.
Nie.
Oho! I znowu lava rush.
Nie. What?
Tutaj na spokojnie trzeba, widzowie, właśnie. Nie ma co się denerwować, bo...
Tak, a wiesz, że ja w to nigdy nie gram?
Bo <laughs> tak? Bo ta rundka jest trudna po prostu i tutaj ludzie długo właśnie dobiegają do mety, więc na spokojnie y, można to robić.
No, nigdy. A, ty tam gdzieś idziesz. Czyli rozumiem, że to skrót był.
To nie jest taki jakiś skrót właśnie. Po prostu tam można...
Ach, spaliłam się, bo myślałam, że to już zniknie. Co za dziadostwo jedno.
No, najgorzej jak ta lawa tu się podnosi, trzeba bardzo, bardzo uważać.
Stój, no! <laughs>
Oh my god, jeszcze mnie walnęła kula! Dawaj, Vito, dawaj, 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 dobra, okej.
Nie. Ja mam nerwicę dzisiaj na tą grę.
Dobra, czy ja tam doskoczę? Nie doskoczę, więc czekamy.
A, już normalnie boty są za mną.
Oh my god, przegoniły mnie boty normalnie.
No mnie też.
<laughs> O wow!
I normalnie bot dzisiaj wygra, nie? Ej, lawa tu wypada. Skąd ja mam wiedzieć, jak ja tej gry nie znam?
Tak, wypada, wypada. Okej, dobra.
To skąd ja mam wiedzieć, jak w to grać?
No, ta rundka jest do ogarnięcia właśnie, bo ona...
Jak ja jej nie znam, to ja nie mam szans, żeby to przejść, bo to jest tylko wtedy fart. A nie, że nie wiem, gdzie iść w ogóle.
Dobra. No, ja, ja znam już tą rundkę, więc mi tu idzie całkiem dobrze. Jestem na mecie, let's go, dwa zero.
No. Ja nie wiedziałam, o czym ty mówisz, jak ty mówiłeś jakieś lava rush, co nie?
Lava rush.
Ja mówię, o co mu chodzi, nie?
No, trudna jest ta mapka, ja, ale ona właśnie rzadko wypada, teraz jakoś często coś, nie wiem, co się wydarzyło. Dobra, mamy dwa zero, widzowie, więc lecimy kolejny.
Pierwszy raz ją zobaczyłam. Nie, moim zdaniem się to nie liczy.
Ej, co się nie liczy?
No ta runda.
Dlaczego?
Bo jej nie znałam.
Jesteś w grupie? Jesteś.
Jestem.
Let's go, lecimy z kolejną. Zobaczymy, ale już jest dwa zero. Vito wygra pięćset złotych chyba dzisiaj.
Nie.
Będę bogaty.
<laughs> Mi by się przydało pięćset złotych.
<laughs> Będę bogaty, widzowie.
Co by się zjadł?
Przestań, przestań, przestań.
<laughs>
<laughs> Jeżeli chcecie zobaczyć fajny filmik dzisiaj z trollowania Belli, to wpadajcie też na główny kanał, bo wleciał właśnie filmik, słuchajcie, z trollowania Belli jako papuga. I wydaje mi się, że było śmiesznie.
Przestań, przestań, przestań!
Było <laughs> śmiesznie w miarę. Dobra, let's go.
Ja ciągle bym się śmiała, ale się powstrzymywałam.
Tak?
To pewnie, bo to epickie było jak ten.
To trzeba było się nie powstrzymywać. O.
Ja, proszę mi to wytłumaczyć, dlaczego w tej głupiej grze robi się tak, że jak się rzucę raz, to wstanę od razu, a raz jak raz się rzucę, to nie wstanę od razu.
<laughs>
O.
Ej, Bella na papugę to by nie musiała głosu <laughs> zmieniać.
<laughs> No nie, no będzie mnie tak wyrzucało sto razy.
Uhu, lecimy, Vito dzisiaj jest w formie.
Nienawidzę tej gry.
Patrzcie na Vito.
Nienawidzę. A ja w ogóle nie jestem dzisiaj w formie.
Vito Frankenstein. Lubię tego skina po prostu.
A to fajnie, ciesz się.
<laughs>
Odejdź ode mnie! <laughs>
Wow.
Nie.
Ej, ej, gdzie ty mi tu uciekłaś?
<laughs> O, tu?
<laughs>
Okej.
Ej, w locie nawet można ten robić ślizg jakby.
Dobra, może już wrócę, co? <laughs>
Dawaj, bo się jeszcze nie dostaniesz. Jesteś?
Jestem.
Jesteś, dobra, mamy to, słuchajcie, kolejna rundka tutaj udało się, <laughs> udało się zrobić.
Przestań, przestań, przestań.
Jak teraz wygram, to jest trzy zero, więc już jest koniec, Bella już nie ma szans wtedy ze mną wygrać, więc zobaczymy, czy mi się uda, ale myślę, że powinno mi się teraz udać, nie?
Aha. Aha.
Nie, no to wszystko są boty, to jest niemożliwe, że ludzie by <laughs> nadal skakali gdzieś w otchłań <laughs> zamiast na ten.
Przestań, przestań.
<laughs> Dobra, lecimy, lecimy, widzowie, kolejna rundeczka będzie teraz. I zobaczymy, jak nam pójdzie, widzowie.
Widzowie. Widzowie, wpadajcie na Insta.
<laughs> Okej, let's go, let's go.
<laughs> O! No i dobra.
O, jak ja nie lubię tego, nie?
No i ciekawe jak teraz.
Ej, to tu też jesteś w innej tej drużynie. W żółtej?
Ha! Ze mną są same boty!
Ze mną też.
<laughs>
Ja jestem w niebieskiej.
A ja jestem żółta i te boty nie potrafią grać.
Ale lipa. To już teraz ktoś odpadnie w ogóle, co nie?
No, no to taki jest bezsens. Idź stąd.
Oh my god.
Idź stąd, ty.
Oh my god. Jest, wyrzuciłem Bellę.
<laughs> Nie.
Dobra. Przejmujemy tą flagę!
Nie, nie dawać im tej flagi.
Woohoo!
No co wy jesteście nienormalni?
Benz. Oh my god, wypadłem! Ej, dobra, ej, wygrywamy, wygrywamy, ale mało.
Ja to przejmuję.
Patrzcie, idą tutaj.
Ja to przejmuję.
Ja to przejmuję, dobra.
Ej, boty tu są lepsze ode mnie w tą grę.
N.
siedem trzy, ale dostanę bęcki teraz.
N. Okej. Pyk.
Dobra, okej, dwóch wyrzuciłem.
N. Dobra. Nie, idź.
Dobra, muszę przejąć jakieś flagi, muszę przejąć jakieś flagi.
Nie przejmuj żadnej flagi.
Oh my god, tam nam przejmują, no lećcie tam!
Nie przejmuj żadnej flagi.
Przejmujcie tamte.
Przestań, przestań.
Dobra. sześć cztery. Jeszcze jest może szansa.
Przestań, przestań. Wstań! Wstań! Dobra, może go zrzuciłam.
Dobra.
Nie wiem.
Okej, okej.
Przestań, przestań. Nie lubię czegoś takiego, że będziemy osobno.
Ja nie lubię tej, tej rundy w ogóle, co nie? Ej, patrzcie, patrzcie, teraz wygrywamy nagle.
Ej, no. Odbierzcie to, no!
Ona jest tak losowa, ta rundka, że to jest masakra, nie?
Co za noby.
Ona jest tak losowa, ta runda.
Co za noby z nich. Dawaj.
Oh my god, przejmują mi tu we dwóch.
A!
Ej, dobra, sześć cztery jest aż, oh my god.
Dobra.
sześć pięć.
Ty to odbierz, okej.
Ej, no na środku zabierzcie im tą ich flagę.
Nie! E! Nie, tylko nie to.
Co jest? No idź mi stąd, pingwinie jeden, ty. Wyjazd.
Ej, ty! A, spadłeś!
Nie no, osiem trzy, ale dostajemy.
Dobrze, osiemnaście sekund, proszę państwa.
O nie, to Bella teraz wygra to chyba.
Proszę państwa, będę miała okazję to wygrać. Tylko muszę to zniszczyć.
Oh my god, dobra, dobra, jeszcze, jeszcze, please, please, jeszcze tam ktoś musiałby zdobyć flagę, a nie damy rady.
Tych muszę zniszczyć, dobra. sześć sekund!
siedem cztery. Nie.
sześć, cztery, no weźcie to, odbierzcie! pięć, pięć, nie!
pięć pięć było, jeszcze sześć!
Po sześć!
sześć sześć, dogrywka, dogrywka. Jest! Wygraliśmy!
Nie, no to są chyba jakieś...
Oh my god, nie wierzę w to! Ej, ta gra jest bez sensu, nie?
Wychodzę z tej gry.
Ej, naprawdę, te yy, rakiety są tak losowe, że tutaj nie da się, wiecie, ugrać dobrze, nie? Tych rakiet.
Ciekawe, jakim cudem zabraliście nam tyle, tyle tego.
Ja nie mam pojęcia nawet, co nie?
No, jak oni stali w miejscu.
To jest aż niemożliwe.
Noby jedne.
<laughs>
Nie, to dzisiaj to nie jest mój dzień.
Nie twój dzień dzisiaj. Dobra, ja muszę ten finał spróbować wygrać, więc tutaj poczekamy sobie na spokojnie.
Totalnie.
Tu są bociki, więc...
Dzisiaj mam jakiegoś leniwca.
Leniwca masz. Sobie.
Ogólnie.
Oła!
Ahaha!
O nie, na kolce wpadłem.
<laughs> No i powiedz mi, w ogóle tutaj tak trzeba...
Dobra.
A, stąd, okej.
Dobra.
No dobra, dobra.
Ty, bo tutaj leci ten ufolec. Jest w miarę szybki, ale dobra, ominąłem go teraz.
Polec, który jest, ale spadł. No i ty wygrasz. Jejku, nie strasz mnie, czemu ty nie skaczesz? Dawaj!
Woohoo!
Dobra.
Dobra. I tutaj nie mogę popełnić błędu.
E, daleko nie ma nikogo za tobą. Tu nie ma nikogo za tobą, człowieku.
Oła, oła.
Spokojnie, on jest na tych łapach.
Oła! Oła!
A żeż ty!
Juhu! trzy zero! Wjeżdżam Panamerą.
Wjeżdżam Panamerą.
<laughs> Widzowie, udało się wygrać z Bellą, dzisiaj wygrałem pięćset złotych, więc jest mega spoko. Dajcie znać, czy taki odcineczek wam się spodobał i chcecie więcej rywalizacji skin kontra skin, bo myślę, że to...
<laughs> A ja zagram, zaśpiewam swoją piosenkę. Przywitaj.
Nie, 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 stój, stój, nie śpiewaj. <laughs> Dobra, jeżeli chcecie więcej takich rywalizacji skin kontra skin, to zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie ten kanał. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie, tutaj właśnie, na Vito Games i na Vito Minecraft. Także trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Tak, Bella.